Wow, siemano widzowie, ja jestem Laktoza, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny film na temat dramy, która się dzisiaj wydarzyła.
Polskiego crashera i już było git. Od razu mi się zaczęło chcieć srać.
Co, Karolku, już pozjadało się wszystkie rozumy, co? To, że twoi koledzy z twojej zwariowanej ekipki pozwalają tak do siebie mówić, nie znaczy, że ja pozwalam tak do siebie mówić, więc uważaj, Karolku, bo tylko w internecie jesteś mocny. I teraz do wszystkich pajacyków, co mi piszą, że zasięgi się kończą. Nie, moi drodzy, w ostatnim czasie mam najwyższe zasięgi, jakie kiedykolwiek miałem. Po prostu nie daję sobie pluć w twarz jakiemuś pajacowi.
Dzisiaj dodał film Karol Friz na temat kręcimy kołem, z kim się przypinamy na 24 godziny kajdankami i był z mikserem i poszedł dwójeczkę trzasnąć. I powiedział, że nie mógł się wypróżnić, to puścił sobie Crashera Kacpra Błońskiego.
Ale ciężko było się skupić, ale puściłem se największego polskiego crashera i już było git. Od razu mi się zaczęło chcieć srać.
Tą to piosenkę.
Polski crasher, największy polski crasher.
No i Kacper obrażony, że
Kurde. Obraża mnie, że gówniane piosenki robię.
mówi, że nie da sobie w kaszę dmuchać i w ogóle, a wracając do października chyba, jak wychodziła Eluwina, jak wyzwał w piosence Trąbę,
Jak pójdę na fame, to wezmę przecierę.
wyzwał go na Fame MMA.
Robię to, ponieważ nie usłyszałeś ostatniej wiadomości. Albo raczej nie chciałeś usłyszeć. Trąba, jesteś gotowy na prawdziwe wyzwanie?
Friz sobie nic z tego nie zrobił, a jak powiedział takie, czekaj, bo wieje za oknem. A jak zaśmiał się z polskiego Crashera, to że od razu wielką awanturę dramy będzie Błoński robił na YouTubie.
A no i wiecie, żal dupę ściska, że oni to zrobili w 24 godziny i zarąbali chyba 12 milionów wyświetleń. A taki Crasher nie robi takich wyświetleń w tak krótkim czasie. <laughs> No i do Crashera musiał się przygotowywać długo, co mówił, że długo to robi. Dupa boli.
Nie wiem, mordeczki, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Moim zdaniem to jest takie niepotrzebne. Team X w porównaniu do ekipy to robi o milion, pół miliona mniej wyświetleń na filmach, więc zazdrość jest duża. Duża jest rywalizacja. No to dramkę trzeba jakoś rozkręcić, nie? To są, mordeczki, tyle. Ja chciałem po prostu nagrać ten film. Wróciłem dopiero z ferii. Jak nie widzieliście, to zobaczycie sobie dwa vlogi, które wleciały z ferii. I tyle. Nie będę się na tym rozwodził, nie będę szukał jakiegoś drugiego dna. Powiedziałem, co myślę, bo to jest chyba najważniejsze. I to mój kanał.
Olo, refleks chudego byka, co? Chłopie, stojak będę musiał wykupić na kamerkę. Dobra, mordeczki, nie przedłużając, bo tu widzę, że się dzieją złe rzeczy. Jakieś szatany, bo kad z przegadami i ekipie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, jeśli wam się to spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, wbijcie na mojego Instagrama, bo wbijamy 600 followów, trzymajcie się ciepło, cześć!
Elowina, ja.